Cześć, mam na imię Anita i jestem założycielką marki Aniklova. To jest mój pierwszy odcinek na moim kanale Aniklova Style. Więc pomyślałam sobie, że najlepiej będzie po prostu opowiedzieć Ci, skąd się wzięła moja marka i dlaczego w ogóle tworzę ubrania. Jeśli zostaniesz ze mną, zabiorę Cię trochę za kulisy, opowiem Ci o początkach, o swoich błędach i o tym, dlaczego dziś stawiam na jakość i prostotę. No i pokażę Ci oczywiście kawałek mojej kolekcji jesień-zima, którą sama noszę na co dzień. I nie martw się, na tym kanale nie będę opowiadać tylko i wyłącznie o moich ubraniach. Zapraszam Cię do oglądania. W tym momencie Aniklova mocno różni się od tego, co było kilka lat temu. Teraz mam dopracowane materiały, stałe współprace ze szwalniami i pracuje mi się o wiele lżej, chyba o to chodziło. Kolejną ważną rzeczą u mnie osobiście to jest to, że mnie moda nigdy nie cieszyła w trendach. Nie chciałam tworzyć ubrań, które są modne przez jeden sezon, o których już tak naprawdę nikt nie pamięta. I mam pytanie. Pamiętacie te marynarki, które miały szersze ramiona niż drzwi? No właśnie, jak macie je? Bo w tym roku już nie widzę influencerek, które chodzą w tych marynarkach. Po drugie, ona była naprawdę brzydka i naprawdę źle się w niej wyglądało. Wracając do Aniklova, chciałam, aby moje ubrania naprawdę Ci służyły na co dzień, nie od święta. Jest to kolejna rzecz, którą uważam za słuszną. Wolę wydać więcej na dżinsy, w których będę chodzić codziennie, niż na sukienkę, którą założę okazjonalnie. Oczywiście nie wliczamy w to buty, bo buty rządzą się zupełnie innymi prawami. I to właśnie stało się filozofią mojej marki. Mniej znaczy więcej. Nie chodzi o to, żeby nie kupować rzeczy trendowych, tylko mieć takie rzeczy, wiecie, jakościowe, które zawsze założysz, bo są, nie wiem, komuś się naprawdę podobała ta marynarka z tymi wielkimi ramionami, okej, ale jeśli Twoja szafa wygląda tylko tak, że masz tylko trendowe rzeczy, to w przyszłym roku musisz wymienić całą garderobę. Jeśli chodzi o materiały, jak zauważyliście, kocham wełnę, kocham naprawdę bardzo wełnę merino i nie wyobrażam sobie sezonu jesień-zima bez tego materiału czy przędzy. To jest materiał, który daje mi dokładnie to, czego szukam. Luksus w praktycznej formie. Kaszmir jest cudowny, ale jest bardzo delikatny. Bawełna jest łatwa, ale szybko się zużywa i umówmy się, ona ci nie ociepli ciała w zimie. A merino ma w sobie balans. Jest oddychająca, termoregulacyjna, ciepła, miękka i przy tym wytrzymała. Ja w tym momencie nie tworzę ubrań z kaszmiru, z tego względu, że gdybym to stworzyła, to sweter by kosztował bardzo dużo. I właśnie to jest rzecz, którą chciałabym Wam powiedzieć. Wiesz, że Wełna wełnie nierówna i kaszmir kaszmirowi również. Dlatego w sklepie, w sieciówkach potrafisz znaleźć wełnę merino lub kaszmir w wieku 300 zł, w cenie 300 zł, a w innym sklepie kilkanaście tysięcy, ale o tym opowiem Wam w następnym odcinku. Mój pierwszy moment, kiedy najbardziej doceniłam wełnę merino, to było wtedy, kiedy pojechałam na narty i założyłam spodnie na tyłek i nie musiałam nic pod spodem zakładać. Było mi ciepło, wygodnie i nic mnie nie krępowało. Wcześniej zakładałam jakiś jeans, jak szliśmy gdzieś do jakiejś restauracji i to był jakiś koszmar. Jeans po prostu twardniał, było mi zimno, nie mogłam po prostu przejść kilku metrów. I to jest właśnie przewaga dobrego materiału. Komfort, którego nie da się tak naprawdę podrobić. A teraz pokażę Ci, dlaczego powstał dres z wełny merino w mojej firmie.
Mam na sobie dres z wełny merino z najnowszej kolekcji jesień-zima Aniklova. Jest to taki zestaw, w którym czuję się bardzo komfortowo i swobodnie i mam wrażenie, że wyglądam niezwykle elegancko. Ten set powstał z myślą o takich kobietach, które muszą wstać rano, ubrać się, chcą fajnie wyglądać, zawieźć dzieci do przedszkola, zrobić szybkie zakupy i być gotową na cały dzień.
W mojej firmie królują beże, jest to dość mało spotykane w Polsce. I tak samo jak wełny merino, tak samo tych moich kolorów nie każdy rozumie. Niektóre klientki porównują na przykład moje swetry do sieciówek. Przecież tam też piszą, że to jest wełna. Tylko że to, co powiedziałam wcześniej, to nie jest to samo. To nie jest ta sama przędza i nie wspominając totalnie o wykończeniu. Dlatego tworzę ubrania dla kobiet, które czują i rozumieją i dbają o siebie nie tylko, wiecie, fizycznie, ale również o to, co noszą. Kolory? Miałam dość dużo dyskusji na temat kolorów w mojej firmie i od początku wiedziałam, że moja marka będzie miała spójną paletę. Beże, szarości, biele, choć oczywiście zaczęło się od czerni. Czerń oczywiście jest klasyką i to bez dwóch zdań i ma szczególne miejsce w mojej garderobie, ale na co dzień noszę jaśniejsze barwy, które nie przytłaczają i pięknie wydobywają kolor naszej skóry. Ja wiem, że bardzo często mówicie, że to nie jest kolor dla Polek, ale osobiście uważam, że to jest totalny mit i każda z nas nosi inny makijaż, inne włosy i wiecie, i uważam, że beż jest naprawdę idealne dla nas, naprawdę. I mam bardzo dużo klientek, które wracają do mnie właśnie po te beże, po te brązy i nie chcą czerni. I to wszystko doprowadziło mnie do miejsca, w którym dzisiaj jestem. Kolekcja jesień-zima to jest moja najlepsza kolekcja, jaką stworzyłam i jest to kolekcja, w której chyba też najczęściej chodziłam. Noszę ją na co dzień. Jestem teraz w Polsce, pogoda jest jaka jest, więc mogłam sobie ją po prostu pokorzystać.
Moją ulubioną częścią tej kolekcji jest oczywiście kurtka Port Jacket. Jest to krótsza, praktyczna kurtka, którą możesz założyć do samochodu. Jest idealna, bo jest, wiecie, nie siadam na tyłku. Sweter One Pocket, którego praktycznie nie zdejmuję, i marynarka z klapami na łokciach. To, ile razy się mnie ktoś o nią pytał, to nie jestem w stanie Wam zliczyć. I to jest właśnie najpiękniejsze, że ludzie widzą te ubrania, pytają i zatrzymują mnie. To znaczy, że marka żyje, że to, co tworzę, rezonuje nie tylko ze mną, ale z osobami, które to widzą. A teraz zapraszam Cię na mały pokaz moich ubrań, chyba moich ulubionych stylizacji z tej kolekcji.
Witam Cię ponownie w mojej garderobie. Ja sobie tutaj przypnę mikrofon, żeby mnie było lepiej słychać. Więc tak, na sobie mam oczywiście te krótkie spodenki o średnim stanie. Pierwszy raz mam coś w firmie o średnim stanie. One są, słuchajcie, wykonane z wełny merino. To jest portugalska tkalnia z ogromną tradycją i oni mają przepiękne materiały, mnóstwo przepięknych wzorów i przeróżnych gramatur. Na sobie mam również oczywiście moją królową, ponieważ uważam, że jest to hit mojej kolekcji jesień-zima. Zobaczcie, oczywiście sobie tutaj zapinasz ile chcesz, ale ja lubię mieć tak tutaj bardzo wąsko, ponieważ wtedy fajnie to wszystko wygląda. Ta kurtka ma oczywiście na sobie naszyte cztery kieszenie z przodu. Mamy również tutaj kieszeń z boku. Z tyłu prezentuje się tak fajnie. O. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, bo myślę, żeby tą kurtkę jeszcze odszyć na wiosnę w jakimś takim fajnym letnim kolorze. Zestaw numer 2, zupełnie czarny. Zobaczcie, to jest spódniczka, która była już w kolorze takim masłowym na wiosnę. Musiałam ją powtórzyć w kolorze czarnym, ponieważ uważam, że do kozaków ta spódnica wygląda po prostu rewelacyjnie. I do tego ten czarny oversize'owy golf. Oczywiście ja już sobie tutaj zapnę. Możesz go nosić różnie, bo ostatnio sobie nosiłam to tak i wiecie, to jest fajnie ciepło. Ja nie lubię nosić na przykład szalików i dla mnie szalik jest totalnie zbędną rzeczą w mojej garderobie i mam chyba tylko jeden i to chyba nawet nie. Słuchajcie, niezwykle ciepłe. Ja osobiście, jeśli na przykład jeżdżę, załatwiam coś po mieście, nigdy nie biorę ze sobą płaszcza ani żadnej kurtki ciepłej. To jest dla mnie totalnie wystarczające, jest niezwykle ciepły i oczywiście jest ze stuprocentowej wełny merino z włoskiej przędzy. I tutaj mam na sobie trzecią stylizację. Jest to przepiękny sweter oversize'owy, dokładnie taki sam jak ten czarny z poprzedniej stylizacji. Możecie sobie go nosić w ten sposób lub tak jak wcześniej, wiecie, Jeśli jest zimno, że nie chcecie, żeby wam wiało po szyi, to możecie sobie po prostu przedłużyć ten golf. Tutaj jest również taki gruby ściągacz, który możesz sobie po prostu w ten sposób zrobić i tutaj fajna się taka bufka robi. Spódnica nie ma kieszeni, nie ma paska, ale siedzi na tyłku. I tutaj ma takie przepiękne kliny. Tą spódnicę ja na pewno powtórzę na wiosnę. Jeszcze nie wiem dokładnie w jakiej stylizacji, ale ona będzie taka długa, która będzie się wiła po ziemi. Teraz kolejna stylizacja, to są stare moje modele. Ta spódnica oczywiście na pasie takim standardowym w Aniklova. Do tego spódnica jest uszyta z pełnego koła. Oczywiście kieszenie mamy z boku tutaj. I ta spódnica jest zrobiona z domieszką kaszmiru. Tam jest 50% kaszmiru, 50% wełny. Także jeśli chodzi o jakość, to jest rewelacja. I na górze mam na sobie stary golf, który został powtórzony w tym roku, ale to jest nasz stary model, który tak naprawdę powtarza się od 5 lat. Jest w kolorze takim beżowo-ecru. No i ja średnio lubię takie obcisłe golfy, ale czasami no, wygląda to fajnie, szczególnie do tej spódniczki. I jeszcze ten golf oversize'owy, ten, który miałam przed chwilą, też świetnie wygląda do tej spódnicy. Po prostu robi się taki, wiecie, taki mega modny, modny look. Do tego mam oczywiście białe czółenka, które są niezwykle wygodne, bo mają nie wysoki obcas. I teraz mam stylizację numer 4 czy 5? Chyba 5. Nie pokażę Wam jednej stylizacji tylko, ponieważ moje te białe spodnie, takie ecru na gumie, takie bardzo długie, z szeroką nogawką, niestety zostały w szwalni i jeszcze ich nie mam. A stylizacja kolejna, ostatnia, to jest mój garnitur, który już powstał tak naprawdę w zeszłym roku z materiału kamel, z wełny wielbłądzia. Ona jest tutaj wykończona na 4 guziki, tutaj z przodu mamy również 4, naszyte na górze są kieszonki. Oczywiście spodnie są z kieszeniami po bokach, z wysokim stanem, bardzo fajnie tutaj wyglądają. To jest materiał taki garniturowy, ale to nie jest taka czerni, wiecie, jak jest w sklepach, że się kupuje taki czarny garnitur. To jest taki grafit zmieszany z czarnym, taki prawie, prawie czarny. Jest rewelacyjny. Ja ogólnie nie lubię czarnych marynarek. Zawsze mam ze sobą szare albo właśnie jakieś ecru, takie jaśniejsze, ale ten czarny to na pewno będzie moim ulubionym w tym sezonie. Ona jest oczywiście taliowana, to nie jest taka prosta marynarka, jak jest kurtka Port Jacket czy ta Best Friend z klapami na łokciach.
Daj znać, jak Ci się podoba. Ja czekam na wszystkie Wasze komentarze. Dzięki.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ta opowieść dała Ci trochę inspiracji i mogłaś zobaczyć, czym jest dla mnie marka Aniklova. W kolejnych odcinkach chcę Ci pokazać więcej konkretów, stylizacji, porady o pielęgnacji merino, moje sposoby na kapsułową garderobę. Daj znać w komentarzu, co najbardziej Cię ucieszyło, co Cię ciekawi, o czym byś chciała ze mną porozmawiać. Jak chcesz być na bieżąco, to oczywiście zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję Ci bardzo, że dzisiaj ze mną byłaś i do zobaczenia. Cześć!